Witam Państwa na pierwszej części konferencji pierwszego etapu Intermarché Basket Cup. Drugi mecz rewanżowy w Słupsku pomiędzy Energą Czarnymi Słupsk i Treflem Sopot. Wynik siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt sześć. Na konferencji gościmy trenera drużyny gości, pana Dariusa Maskoliunasa oraz trenera oraz zawodnika Adama Waczyńskiego. Jako pierwszego poproszę o zabranie głosu pana trenera.
Już trenera. Dobry wieczór. Gratuluję zespołowi Czarnych Słup, Czar, z Czarnych Słupsk wygranej. Oni byli lepsi w, tych, w tym dwumeczu. Dobry początek zrobili, oni zrobili pierwszy mecz grając z nami u nas. My zagraliśmy, powiedzmy, poniżej, poniżej naszych możliwości. Dzisiaj się staraliśmy to odrobić, no znów początek meczu nie był, do, nie był udanym, nie był dobrym w naszym wykonaniu i to kosztowało nam za dużo sił, żeby, żeby ich dogonić i tam myśleć o zwycięstwie z tej ilości punktów, ile my potrzebowaliśmy dzisiaj. Dobrze grali, dobrze trafiali. Dzisiaj my niestety nie trafiliśmy z, z dobrych pozycji, spod kosza, nie trafiliśmy trójek. Jeszcze raz gratuluję zespołu i życzę im powodzenia w następnych rundach, grając w pucharze.
Dziękuję bardzo i proszę o podsumowanie zawodnika Adama Waczyńskiego, zdobywcę w tym meczu sześciu punktów.
Tak jak trener powiedział, czarni <clears throat> w dwumeczu byli na pewno lepsi od nas. Wykazali się lepszym, większym zaangażowaniem niż my. Staraliśmy się, ale no, przegraliśmy ten pierwszy, to pierwsze spotkanie i troszeczkę nas postawiło pod ścianą. Chcieliśmy obronić tak naprawdę puchar, który zdobyliśmy w zeszłym roku, ale nam się nie udało. Tak jak trener mówił, nie, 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 nie trafiliśmy otwartych rzutów. Czarni za to mieli dobrą skuteczność, przede wszystkim za trzy punkty. Fantastyczny mecz zagrał Jordan Hulls. I, no i gratuluję i też życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo i zapraszam do zadawania pytań.
Adam, obiecałeś mi, że ten, coś powiesz mi o Kacprze Borowskim, tak? Bym cię mógł prosić o komentarz do tego zawodnika.
Perspektywiczny na pewno zawodnik. Niech się rozwija. Młody jest, niech się rozwija i życzę mu jak najbardziej powodzenia.
Panie trenerze, ale to wy teoretycznie odpadacie, ale jest jeszcze możliwość, że mogę, możecie grać w tym Pucharze Polski. To jeżeli będzie taka możliwość, to pan z tego skorzysta, bo liga może was zaprosić, albo możecie zorganizować Final Four.
Fajnie, pierwszy raz słyszę. No.
No, ale to...
Co mam odpowiedzieć? Ja pierwszy raz, raz o takim czymś słyszę, że przegrając można jeszcze grać w Final Four, no jeżeli tak jest, to fajnie.
Znaczy pana to dziwi, ale jesteśmy w Polsce i pana to nie
No jak może nie dziwić, ty przegrywasz i, i, i grasz w Final Four, to jak to może być?
Tak, tak jest regulamin, nie jego
A, no to, to, to wtedy super reglament i będziemy się starali o Final Four w Sopocie.
A czy te mecze, dwa w Pucharze Polski, pomogą panu przed spotkaniem ligowym? Bo tutaj niedługo będziecie grać z Czarnymi właściwie za kilka dni.
Najpierw mamy mecz z Kotwicą Kołobrzeg, wtedy będziemy myśleć o następnym meczu z Energią. To znaczy wiemy, gdzie Energia jest, wiemy, jak Energia gra. Teraz dwa mecze zagraliśmy. Wiem, jaki to jest wymagający, silny przeciw, przeciwnik, to będziemy się mocno przygotowywać.
Dobrze, jeżeli nie ma więcej pytań, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I witam Państwa na drugiej części konferencji. Z nami jest trener drużyny zwycięskiej, pan Andrzej Urlepa oraz najlepszy strzelec tego meczu Jordan Hulls, który w tym meczu zdobył dwadzieścia dwa punkty. I jako pierwszego proszę o podsumowanie trenera Urlepa.
A myślę, że bardzo dobrze weszliśmy do tego meczu, że naprawdę większość roboty zrobiliśmy w pierwszej kwarcie. Musieliśmy cały mecz sobie radzić z jednym rozgrywającym. Myślę, że Hulls zagrał dzisiaj najlepszy mecz, że udowodnił, że warto było czekać, żeby doszedł do siebie, żeby się przyzwyczaił na europejskie warunki. Myślę, że coraz lepiej sobie radzi. Myślę, że cała drużyna zasługuje pochwałę za walkę, że każdy, który wszedł na boisko, naprawdę się starał, naprawdę udowodnił, że poważnie traktowaliśmy te mecze, że chcieliśmy wygrać i po prostu jesteśmy bardzo zadowoleni z tego zwycięstwa.
Dziękuję bardzo, Jordan. A few words about the game, please.
Um, hard fought game. We knew coming into it, um, they were gonna be a really good team, fired up to play us after playing last week. So uh, I was really proud of our team and how we came out and competed. Uh, we got off to a great start, um, then let off a little bit in the second quarter, but we were able to maintain the lead and uh, get the win. It was a really good win over a really good team.
No wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz, wygraliśmy z nim w zeszłym tygodniu, tam uzyskaliśmy pewną przewagę, dobrze weszliśmy w ten mecz, uzyskaliśmy wysokie prowadzenie. Pomimo tego, że później odrobili część strat, udało nam się to prowadzenie do końca meczu uzyskać. Jestem naprawdę dumny z mojej drużyny, że zagrała w taki sposób i, i wygraliśmy z naprawdę silną drużyną. Zapraszam do zadawania pytań, jeżeli są.
Jordan, did, did you, did you remember last, last year's
Score uh, twenty or more, more points?
Um, I did it quite a bit in college, I guess, but uh, <laughs> I don't know.
I, I told you that you scored um, uh, one year ago before uh, Christmas against um, Jacksonville. You had uh, twenty points and two assists. So,
Yeah, it's if the ball's going in, that's always a good thing. So, I mean, um, I was able to get open looks from my teammates today and knock down shots.
Pytanie było, czy pamiętasz, kiedy ostatni raz rzuciłeś dwadzieścia punktów lub, lub więcej? Jordan odpowiedział, że prawdopodobnie w koledżu. Tutaj odpowiedź padła, że przed świętami przeciwko Jacksonville rzucił dwadzieścia punktów, miał dwie asysty. Odpowiedź Jordana, że dobrze jest, jak wpada. Koledzy z drużyny również wykorzystywali to, że, że mi dzisiaj wpadały piłki i cieszę się z tego.
Panie trenerze, kolejny mecz już nie gra Mateusz Jarmakowicz. To jest kwestia taktyczna, że nie jest potrzebny w meczach, czy to jakaś kara dla niego jest?
Są trzy czwórki, na tej chwili mają pierwszeństwo Nowakowski i Borowski.
A z czego to wynika? Prezentują się lepiej?
Myślę, że dobrze się prezentują.
Panie trenerze, chcę się zapytać, jak gra Holst albo Śnieg, to pan narzuca inne zagrywki innemu rozgrywającemu, czy mają, mają dokładnie takie same?
Zależy, co nam wchodzi i od tego, co nam wchodzi, to gramy.
Czyli zależy od przeciwnika, tak?
O, nie od przeciwnika, zależy od dnia, zależy od dyspozycji zawodników. Szuka się tego, któremu idzie i po prostu po tego się spróbuje zagrać.
Dziękuję.
Jeżeli nie ma więcej pytań, dziękuję bardzo i zapraszam pierwszego grudnia.